Gdzie jest Gdańsk?
Przyczepka i przez to straciliśmy prąd. Są tutaj ogólnodostępne toalety.
Dziecko robi im znowu aniołka.
Trochę za drogie.
Ups.
Ups. Cześć, dzień dobry. Oficjalnie rozpoczęliśmy naszą nową wyprawę. Jedziemy nad morze. Aktualnie jesteśmy na mopie, spaliśmy pomiędzy Toruniem a Grudziądzem. Teraz jest godzina siódma rano. Zaczął padać deszcz, dlatego szykujemy siadanko i jedziemy dalej. Smacznego. Wszystko, Sylwia?
Myślę, że tak. Możesz startować.
Dobra, to ruszamy.
<laughs> Chcę Pepe. Wisłą, tak, prze, przejeżdżamy nad Wisłą. Most, nad, mostem nad Wisłą. Taka wielka rzeka, największa w Polsce.
Co?
Na jedenastą. Pamiętasz?
Dojechaliśmy. Jesteśmy na parkingu przy plaży w Lubiatowie. Ustawiliśmy się tak. No niestety, przez to, że jest to parking, należy uiścić podwójną opłatę. Na całą dobę za jeden pojazd czterdzieści złotych, czyli w sumie osiemdziesiąt złotych nas to wyjdzie. Czyli najpierw wybieramy kwotę, ustalamy kwotę, czyli tutaj sobie musimy najechać na czterdzieści złotych. Wtedy nam to automatem przeskoczy na jedenastą pięćdziesiąt dwa. Akceptujemy i przykładamy kartę do czytnika. Tu jest czytnik. I teraz proszę czekać. I będzie wydruk biletu.
Ja właśnie! I właśnie jemy obiadek, jak zjemy, to pójdziemy na plażę poszukać muszelek.
Tak jest.
A po plaży idziemy?
Spać.
Nie.
Zapamiętaj, jak to było.
Po plaży idziemy na plac zabaw.
Mamy zupkę z domu jeszcze. Tata ugotował. Ogórkową. Na gotowca. Niestety musieliśmy rozpiąć zestaw, to znaczy samochód musi stać osobno, bo osobno przyczepka i przez to straciliśmy prąd.
A jak wiecie, u nas w przyczepie tylko akumulator jest do movera, a instalacja oryginalna nie przewiduje zasilania przyczepy z akumulatora, więc cały prąd szedł z samochodu. A w związku z tym, że musieliśmy rozdzielić, rozłączyć zestaw i samochód musi stać koło przyczepy, no nie mamy teraz pompki wody, nie mamy pompki do kibelka, no i jakiś tam lampek, no nie, no ale lampki to tam jeszcze pal sześć. Tylko wcześniej przygotowałem się na taką ewentualność, ale jest to jeszcze nieprzetestowane i zrobiłem sobie taki kabel. Tutaj mam normalnie wtyczkę i zamierzam to podłączyć pod ten akumulator do movera. Tutaj jest bezpiecznik piętnaście amperów na razie, już tam chyba większy nie potrzeba. I muszę to teraz tak poprzeciągać, żeby podłączyć te oczka do akumulatora, a tą podłączę wtyczkę przyczepy. Dobra, to zaczynamy. O. No a teraz tam jest akumulator i tam się trzeba wpiąć. No i co? No i woda jest spoko. Możemy iść teraz na plażę. A co wy macie?
To jest kamień, który rysuję. Znalazłam go na plaży.
Tak? Tam są. Słona! To chodź. No dobra, to wyrysujcie, ja idę się przejść tutaj po okolicy.
Pa, tata.
Jak widać, teren parkingu jest całkiem spory, także nie powinno zabraknąć tutaj miejsca. Są tutaj ogólnodostępne toalety, otwarte nawet i na noc. Są parkometry i są restauracje. Parking jest płatny, opłatę należy uiścić w parkometrach. Jeżeli tego nie zrobimy, chodzi tutaj ochrona i może nam wlepić nawet stówę mandatu. Parking niestety jest dość drogi, jak widzieliście, cena za dobę postoju to czterdzieści złotych. Nas dodatkowo przez to, że jesteśmy zestawem, czyli samochód plus przyczepa, poproszono o zapłatę dwóch biletów. Natomiast jego niesamowitym plusem jest bliskość morza.
dziesięć piętnaście metrów i już jesteśmy na plaży.
Patrzcie. I prościutko na tatę.
Dawaj.
Ciu! Fajne.
Idziemy na spacer po Biedni, ale mamy też takie samoloty. Patrzcie, jak się fajnie bawią, bawią.
Super. Ciu.
Wiesz? Jest srebrny, błyszczący i ładnie się...
Działa. Ale czad.
Ale czad?
Wow. Ale fajne.
Samolocik mi uciekł! <laughs> Co, mężu?
Nic.
Dziecko robi im znowu aniołka. Też chciałaś takie bańki?
Coś chcemy coś jeść. Czy ryba? Ej.
<laughs>
Jest male i...
No nuggetsy sobie zamówiłaś.
Ola, a ty, a ty weź sobie też nuggetsa.
A ja fiti.
No co innego by mogło być do jedzenia niż frytki, prawda?
Mhm. Tata byłby do jedzenia.
Tata?
Mhm.
No my teraz robimy kolację. Za chwilę będzie bajka, albo pogramy w coś jeszcze i idziemy spać.
Papa.
Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dziewczyny jeszcze śpią. Olka mnie obudziła w pół do siódmej, żeby jej zrobić mleczko. No i poszła spać dalej. A ja, no cóż, przyszedłem sobie na plażę. No dobra, czas wracać do przyczepy. Budzimy dziewczyny, robimy śniadanie i jedziemy dalej. A jeszcze jedno, też tak macie, że na takich wyjazdach w przyczepie, w kamperze, w namiocie lepiej się śpi niż w domu? Napiszcie w komentarzu. No proszę. Wstały. Wstały. Olka wstała, a reszta jeszcze śpi.
Brawo, brawo, Brawo! Brawo! Kanapkę smaruję.
Jak widać w przyczepie występy już trwają.
Dobrze, am, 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 am. I hop, siup, pyszna.
A u nas szef kuchni dzisiaj jajecznica, tak? Przesadzone.
Tadam!
Jemy, smacznego.
Ożuwają się, tata?
Słucham?
Ożuwają się?
Tak.
Tata, czemu jest w aucie?
Bo tam macie, nie ma miejsca już dla taty.
<laughs>
Występy są. No dobra, wyjeżdżamy. Jak Sylwia parking?
Jak parking.
Jak parking. Fajnie, tylko trochę za drogie.
Ups.
Ups. Zmieniamy miejscówkę, teraz jedziemy do Gąsek. Na jedno z pól kempingowych, prawdopodobnie u Gienia. Zobaczymy, czy będzie miejsca. Nie rezerwowaliśmy nic. I tyle, do zobaczenia na miejscu.
A my, a musimy la,
Gdzie?
ja, ja, ja,